Słynna Pamela Anderson, urodzona w Vancouver.
Tutaj nie kto inny, tylko słynna. Nie prowadził reprezentacji na mundialu. Nie prowadziłem reprezentacji na mundialu. Nie prowadziłem reprezentacji na mundialu, tak?
Jest czternasta.
Dobra. Dobra, <laughs> dobra, już naprawdę nie jest wysoki poziom.
<laughs> Jakub Kosecki w, nawet jest gotowy walczyć w klatce, z tego co ostatnio słyszałem.
Ale w jakiej klatce? Takiej tych chyba schodowej.
<laughs> Schodowej.
<laughs> Albo...
Meczyki zaprosiły nas do kolejnego odcinka programu Zgadnij kto to. No i będziemy zgadywali. Nie musicie zgadywać kto to, bo to jest Marcin Gazda, ja jestem Sebastian Chabiniak, jesteśmy z redakcji Eleven Sports i nie będziemy was zanudzali swoimi gadkami, tylko co, Gazdinio, ruszamy z rozgrywką.
Jedziemy, jedziemy, będziemy rozpoznawać twarze, raczej znane, ale żeby do nich dojść, no to trochę nam to wszystko zajmie.
Dobra, przejdźmy do losowania. Zacznij, Gazdinio, z racji wieku. Jesteś ode mnie starszy, więc nie mam żadnego problemu.
Ale młody duchem cały czas. Czyli mam wylosować teraz jedną postać i wedle prośby pokazać ją do kamerki, tak żeby było wiadomo, o kogo chodzi. Tego pana nikomu przedstawiać nie trzeba. Są dwie zasady. Nie powtarzamy pytań i nie pytamy o wygląd. Tak więc pewne obostrzenia są, tak łatwo wcale nie będzie.
No to kto zaczyna?
No nie wiem, skoro ja jestem starszy, to może ja.
<laughs> Zaczynaj. <laughs>
Z racji tego, że już tutaj została mi nadana palma pierwszeństwa, to od razu sam zacznę. No i co? Od jakiego pytania zacząć można? Czy można zacząć od pytania takiego oddzielającego chłopców od mężczyzn, czyli czy wygrałem Ligę Mistrzów?
Tak.
Czyli wygrałem Ligę Mistrzów, tak więc od razu opuszczamy tych, którzy tej Ligi Mistrzów nie wygrali. No pan nie wygrał, pan był blisko. <laughs> O, ten pan to, o, ten pan, o, też ten, o, też pan też tutaj wygrał. Ten pan za bardzo chyba szans nie miał. Ten może jeszcze wygrać, ten to kozak, kozak. Ten nie wygrał, ten kiedyś wygra i to wiele razy. Tutaj prawie się opuszczają. Ten myślę, że też kiedyś wygra. Ten wygrał, ten wygrał. Ten był blisko. A chwileczkę, czy ja spytałem, czy wygrałem Ligę Mistrzów jako trener, czy jako piłkarz?
Zapytałeś, czy wygrałem Ligę Mistrzów.
Czyli ogólnie, prawda? Czyli liczy się to i tamto. I powiedziałeś mi, że, że tak, że wygrał.
Że tak.
Tak więc ten e, chyba, kurczę, chociaż powiedzmy, że nie. Już.
Dobra, to teraz ja. Czy jestem... Czy aktualnie pracuję w roli trenera? Czy jestem czynnym trenerem?
W tym momencie nie.
Dobra. No to lecimy. Chyba jest, chyba jest.
Dobra. Ups, coś mi się tu przewróciło. No ale jest. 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 No ten akurat w tym momencie nie pracuje, ten nie wiem. Dobra. Dalej. To ja jeszcze sobie tego.
To teraz kolejne pytanie do ciebie, Sebastian. O Jezu, tutaj nad różnymi rzeczami można mówić. O wygląd nie można pytać, czy jestem łysy, prawda? Tutaj paru <laughs> osobom e, włosy z głowy wypadły. Jak mówił Andrzej Strejlau, o którym wspominaliśmy tuż przed wejściem na antenę, mądrej głowy włos się nie trzyma i często się to sprawdza.
Jakbyś zapytał o przeszczep włosów, to mógłbym na przykład powiedzieć o bramkarzu Barcelony, ale jego tu nie ma, więc nic takiego nie powiem.
Albo były pomocnik Legii Warszawa, jego też tu chyba nie ma. Dobrze, jakie pytanie można e, zadać? Czy trenowałem w Bundeslidze?
Nie.
Nie trenował w Bundeslidze. Tak więc ten pan trenował w Bundeslidze, więc odpada. Ten pan trenował w Bundeslidze, więc odpada. Ten nie trenował w Bundeslidze. Ten był blisko podobno kiedyś, czyli też odpada. Ten też trenował w Bundeslidze. Ten nie. Nie trenował. Dobrze, już jest dosyć blisko, prawda?
Czy trenowałem polskiego piłkarza?
Moim zdaniem nie trenował.
Dobra, czy trenowałem polskiego piłkarza? Powiedziałeś, że nie.
Mhm.
Dobra, to ja sobie teraz pozamykam tych, co nie trenowali.
Czy jestem mistrzem świata? Czy byłem kiedykolwiek mistrzem świata?
Nie.
Nie był mistrzem świata. Zatem ten pan nie był mistrzem świata. Ten pan był mistrzem świata. Ten pan e, nie był mistrzem świata. Ten pan był mistrzem <laughs> świata. Ten pan nie był mistrzem świata i ten pan też nie był mistrzem świata. Tak więc nie za bardzo się zawęziło, ale dobra.
Czy prowadzę obecnie drużynę kobiet?
Nie.
Okej, dobra.
Nie prowadzisz drużyny kobiet.
A, już mi się wydawało, że...
Dobrze. Czy moje konferencje prasowe słynęły z bardzo pieprznych i kontrowersyjnych wypowiedzi?
<laughs> Tak. <laughs>
No, tego eliminuję. Chociaż, kurczę, powiem ci, że twój śmiech nakierował mnie na pewną osobę i było to jednoznaczne, natomiast właściwie tylko jednego można byłoby położyć tak na dobrą sprawę, bo jest to pytanie wybitnie subiektywne.
To ja spróbuję odgadnąć.
Dobrze.
Czy jestem Zinedinem Zidanem?
Nie.
No okej.
To teraz ja chciałbym odgadnąć.
Śmiało.
Czy jestem siwym łbem, aka Jose Mourinho?
Nie.
O kurczę blade.
Dobra, to teraz ja mogę zadać pytanie. Czy jestem Roberto Di Matteo?
Nie.
Okej.
Czy jestem Luisem Enrique?
Nie. Nie, nie jesteś Luisem Enrique. Czy jestem Oscarem Tabarezem?
Nie. <laughs> No to ciekawe. Czy jestem Sir Alexem Fergusonem?
Tak.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Gazdinho jeden zero. Brawa dla Marcina Gazdy.
Dziękuję bardzo, chociaż trzeba będzie to wszystko zweryfikować, czy nie nakłamaliśmy. Pewnie będą napisy.
Ja dopiero, zro- ja dopiero zrozumiałem zasady gry. Ja tak naprawdę się zastanawiałem, o co mam pytać. Dobra.
Ale niektóre pytania, które zadawałeś, były naprawdę trudne.
Dobra, druga runda. Jedziemy.
Zaczynamy drugą rundę. Pierwsza poszła dobrze, chociaż pewność...
Dobrze dla ciebie.
Dobra, losujemy, tralalala.
Losujemy, bo to już tu nas Samuel popędza. Dobra.
Dobra. A, trzeba pokazać do kamery.
Oczywiście. Proszę. Znacie wszyscy doskonale tego pana.
Jak mówił, jak mówił Andrzej Borowczyk, <laughs> tego pana nikomu przedstawiać nie trzeba. Chociaż on mówi tak o kobietach.
O Pameli Anderson.
Tak, a tutaj nie kto inny, tylko słynna.
Słynna Pamela Anderson, urodzona w Vancouver.
Słynna Pamela Anderson, urodzona w Vancouver.
Tak.
Dobra, ja zaczynam teraz, tak? Zacznę od pytania. Czy pracowałem w Premier League?
Tak, był zatrudniony na umowę kontraktową w Premier League.
Dobra, teraz nie wiem, kto nie pracował. <laughs>
Dobra.
Dobra, ja sobie poprzewracam. A to podchwytliwie sam, sam sobie mogłem zaszkodzić.
Dobra, czasami trzeba zadać takie pytania bardziej szczegółowe.
Tak.
Takie bardziej szczegółowe te pytania.
Tutaj mam wątpliwość, bo...
Ale będzie śmiesznie, jak na przykład trafię.
No dobra.
Czy władam językiem katalońskim?
O rany. Nie chcę cię y, zmylić, ale myślę, że nie. Nie.
Nie władam językiem katalońskim. Chociaż wiem, że mogło się zastanawiać przy pewnej osobie, która mieszkała w Katalonii i mogła się tego języka nauczyć.
Ale mogłem też na przykład, wiesz, y, grać, tak, blefować.
Blefować?
Ja już poczułem zasady tej gry.
Dobrze, czyli mówisz, że ta osoba nie mówi po katalońsku, prawda?
Nie, nie. Nie mówi po katalońsku.
Czyli kto mówi po katalońsku? Albo ten może <laughs> mówić po katalońsku. Nie, ale on nie mówi po katalońsku moim zdaniem, bo nigdy się w tym języku nie wypowiadał. Dobrze, ten tak samo, mimo że tam mieszkał. Dobra, to teraz ty.
Czy byłem piłkarzem grającym na wysokim poziomie?
Tak, na bardzo wysokim poziomie.
Dobra. Czekaj, on grał? Grał. Grał. Też grał. Też grał. Eee... Czekaj, powiedziałeś, że tak, a ja przewróciłem nie tych, co trzeba.
Właśnie, czasami tak jest, że człowiek, wiesz, musi na odwrót po prostu pomyśleć.
No dobra, bardzo was wszystkich przepraszam, ale muszę tutaj jeszcze sobie raz zrobić poprawkę. Czyli ten grał na bardzo wysokim poziomie.
Tak, ten zawodnik grał na bardzo wysokim poziomie.
Okej.
Więc eliminujesz tych, którzy nie grali na wysokim poziomie.
Dobrze. <laughs> Widzicie, tak to właśnie jest, jak się zaprasza ludzi, którzy tylko potrafią komentować mecze i nic poza tym.
Ale jakby powiedział profesor Kołakowski, to jest jednak jakiś tam fach w ręku, tak jak film.
Dobra, ten nie grał w piłkę, bo nie, ten grał, ten też grał na bardzo wysokim poziomie, ten nie grał, na takim średnim, ten też nie grał, ten nie grał.
Ale wiesz, pytanie, co to jest wysoki poziom. Bo na przykład Jakub Kosecki myśli, że jest w stanie grać na wysokim poziomie, a to tak naprawdę nie jest wysoki poziom.
No powiedzmy, że ja to sobie będę. Jakub Kosecki w, nawet jest gotowy walczyć w klatce, z tego co ostatnio słyszałem, ale różne rzeczy przychodzą ludziom do głowy.
Ale w jakiej klatce? Takiej tych kibiców?
<laughs> Schodowej.
Chyba schodowej.
<laughs> A...
<laughs> Albo kibiców na stadionie Znicza Pruszków.
Dobra, zostawię sobie tak jak mam, najwyżej po prostu potem będę eksperymentował.
Dobra. Czy trenowałem na mundialu?
Jakąś reprezentację, tak?
Tak, trenowałem, czy trenowałem reprezentację na mundialu?
Nie, nie, nie prowadziłem reprezentacji na mundialu.
Czyli tak. Nie prowadziłem reprezentacji na mundialu. Nie prowadził reprezentacji na mundialu. Nie prowadziłem reprezentacji na mundialu. Nie prowadziłem reprezentacji na mundialu, tak?
Jest czternasta.
Dobra.
<laughs>
Dobra, <laughs> dobra, już, już, już. Nie prowadziłem reprezentacji na mundialu, tak więc ty, ten prowadził, ten prowadził, ten nie. Czy ten prowadził reprezentację na mundialu? No miał prowadzić, ale, ale w ostateczności nie poprowadził. Też nie, też nie. Ten prowadził, prowadził. I tyle. To,
Ja tutaj w razie czego cały czas sobie działam, bo wcześniej niechcący popodnosiłem nie tych piłkarzy i trenerów, co, co trzeba.
to się wytnie.
To się wszystko powycina. Zadaję kolejne pytanie. Czy jako piłkarz zdobyłem gola w finale Ligi Mistrzów lub Mistrzostw Świata?
Tak.
Dobrze. Nope. Nie. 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 Tutaj nie mam pewności. Dobra.
Czy byłem słabym piłkarzem i różnica pomiędzy moim poziomem piłkarskim a poziomem trenerskim jest bardzo duża?
Tak.
Czyli ta różnica jest całkiem spora pomiędzy poziomem trenerskim a poziomem piłkarskim. Tak więc ten trenerem jest, czyli ten może zostać, ten niekoniecznie, to jest uznaniowe. Tutaj tej różnicy dużej nie było, tutaj była różnica spora. Tutaj, no powiedzmy, że tak samo. Ten może zostać. Tutaj nie było dużej różnicy, moim zdaniem aż takiej, mimo że oczywiście jeszcze musi pracować. Tutaj też nie było sporej różnicy, ta była spora różnica. Tutaj wiadomo, że to jest na dorobku, ale zaryzykuję, że, że jednak nie.
To była mniej więcej taka różnica jak my jako komentatorzy, a my jako uczestnicy tego programu.
Czyli samych dobrych trzeba położyć. O.
No, dobrze, powiedz.
Dobra, ja już będę ryzykował, jak mam już trzech. Czy jestem Filippo Inzaghim?
Nie.
Okej.
Czy trenowałem na Wyspach?
Tak.
Trenował na Wyspach, czyli ten pan trenował, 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 trenował. Ten pan nie trenował, tak więc tylko właściwie jedno nazwisko położyłem. To nie jest wiele.
Dobra, no to czy jestem Zinedinem Zidanem?
Nie.
Czyli zamknąłem kogoś niepotrzebnie, a pewnie strzelił w finale.
Czyli możliwe, że kogoś zamknąłeś. To nie jest wcale taka prosta zabawa, zwłaszcza jak się człowiek nie wyspał.
A.
Dobrze, to teraz może ja już powoli zacznę strzelać, skoro ta różnica była taka spora, tak jak powiedziałeś. Przeskok z komentowania na grę. Czy jestem Julianem Nagelsmannem?
Dobrze. Nie. Dobra, ja jako, że całkowicie się zakręciłem z zakrywaniem piłkarzy, został mi Jupp Heynckes, ale nie wierzę, że on jest u ciebie, więc sobie spojrzę, Gazdinio, bo kogoś, kto strzelił gola w finale Ligi Mistrzów w swojej karierze, gdzieś tutaj muszę mieć. I teraz się zastanawiam, kto to był. Na pewno nie był to ten pan, na pewno nie był to ten pan, skoro to nie był ten pan, nie był to Zidane, znaczy to był Zidane, ale już pytałem o Zidana. W finale Ligi Mistrzów gola mógł strzelić rany. Który z nich mógł strzelić gola w finale Ligi Mistrzów? Nad tym się teraz zastanawiam.
Mogę podpowiedzieć, jeżeli jest taka możliwość.
<laughs>
To był pamiętny finał Ligi Mistrzów. Najbardziej pamiętny w tym wieku.
mm, Okej, tak. Czy jestem Xabi Alonso?
Jesteś!
O, jest! Udało mi się. Dziękuję, Gazdinio.
A teraz y, ja jeszcze się muszę dopytać.
Tak, pograjmy jeszcze chwilę, pograjmy jeszcze chwilę, bo to jest przyjemna gra.
Jeszcze ja się muszę dopytać. Różnica spora.
Tak, Xabi Alonso strzelił z karnego, dobijał przecież w tym pamiętnym trzy do trzech.
A ty go zamknąłeś wtedy?
Ja go zamknąłem wcześniej przy, przy tym, czy miał kontrakt w Premier League, bo ja zapytałem, czy pracował w Premier League, powiedziałeś, że tak, ale tobie chodziło o trenerów ewidentnie jako trenerzy, a ja myślałem, że on jako piłkarz.
Miał. Nie, czy miał, czy był po prostu, czy nie, czy był zakontraktowany w Premier League?
No i właśnie i, i, ja, go, i ja go zamknąłem, bo, bo był zakontraktowany w Premier League, był w Liverpoolu, nie?
No był zakontraktowany. Pracował w Premier League, tak. I to, to nie chodziło o pracę, wiesz, jako trener, tylko chodziło o pracę ogólnie, prawda, jako piłkarz.
No, no. Tak, a ja po prostu, nie wiem, ja się po prostu zakręciłem. Dobra, jedziemy dalej.
Nawet to zaakcentowałem. Dobra, i to teraz ja mam e, takie e, pytanie. Czy trenowałem Real Madryt?
Tak.
Ha, to akurat łatwo będzie mi. Teraz będę mógł zadać to pytanie dopiero w następnej rundzie, jak rozumiem.
Tak, ale ja już mam, ja już zgadłem, więc wiesz, ja już wygrałem tę rundę, teraz już się po prostu bawimy. To trochę tak jak Władimir Kliczko w trzynastej rundzie biłby Tomasza Adamka na stadionie we Wrocławiu.
No tak, no tak, tak. No to skoro już tak jest wszystko pozamiatane, to muszę się zapytać, czy jestem Carlo Ancelotti?
Nie.
Czy jestem Jose Mourinho?
Tak, jesteś Jose Mourinho. Dobrze.
Dobra.
Dało się. Słuchajcie, ten odcinek na pewno nie będzie najciekawszym. Żal mi jest montażysty, który będzie musiał nad tym siedzieć. Tetrycy sobie super żartowali, Roki z Pawłem Gołaszewskim sobie super żartowali, a my po prostu...
A my byliśmy żartem samym w sobie tak naprawdę.
My jesteśmy... No to co, kończymy. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo, do zobaczenia. Machamy.
Ciao.